A teraz spróbujemy torcika. Wiem, trochę duży kawałek jak dla mnie.
Takie zjawiska to
Ale tata mi za dużo kroił. On jest mrożony, więc to jest taki zimniutki tort, to jest Oreo torcik. Smakuje jak lód Oreo. Pycha. Pycha. A. Zapomniałam. Jeszcze sobie kupiłam lakier do paznokci. W kolejnym odcinku pomalujemy Michał. A teraz dla Was, bo już mam bardzo dużo subskrypcji. To jest z okazji, że mam już więcej niż 500. Macie. Jedzcie. Pycha. Polecam tort Oreo. Jeśli macie obok siebie blisko Lidl, to może znajdziecie. A jak znajdziecie, to polecam. Bierzcie go. No widzicie, nawet teraz, o widzicie? Mrożony. Ale powiem, że ta mrożeń to zimno dodaje smaków, więc polecam.